Halo, halo, ho, ho, ho. Moi drodzy milusińscy, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie, no powiedziałabym już takim ostatnim przedświątecznym, świątecznym klimacie odcinkiem z propozycją świąteczną również. I wcześniejsze propozycje były dość klasyczne, przyplatało nam się złoto, czerwienie, a dzisiaj chciałam wyjść, bo także święta kojarzą mi się z zielenią i tutaj propozycją trochę migoczącą zieloną na oczach, no i spokojniej na ustach, ale wszystko zaraz już będę opowiadać. I generalnie co do opowiadać, bo także sobie pomyślałam, że większość osób, która lepi pierogi, sprząta, kroi warzywa na sałatkę, miesza w bigosie, no to niespecjalnie ma czas na słuchanie, tylko w ten makijaż przedświąteczny chciałaby taki konkretnie, wiecie o co chodzi, nie? Nałóż, rozblenduj, teraz to, teraz tamto, takie konkretne polecenia. I także chciałabym, żeby ten makijaż dzisiejszy taki był, więc ja postaram się ograniczyć do minimum gadanie, a właśnie, żeby zrobić z Wami ten tutorial krok po kroku, bez tłumaczenia o kosmetykach, czy fajne, czy nie fajne, czy się jak pracowało, jak się blendowało, tylko po prostu w szybkich żołnierskich słowach, jak żyć, co robić i gdzie nakładać. Więc moi drodzy, nie przedłużając, zapraszam Was serdecznie na ostatnie świąteczne wydanie od pyry do fryty, powiedziałabym, od zera do bohatera, bądź po prostu z metamorfozą świąteczną, więc nie przedłużając, lecimy. Czas start. A, i co jeszcze ważne, zapomniałam, wszystkie dzisiejsze kosmetyki będą kosmetykami z drogerii, więc będzie to także tanie malowanie i tak naprawdę także wybierałam kosmetyki takie, które byłyby w każdej kosmetyczce, więc znów nie przedłużając, lecimy. Weszło zbliżenie, także moi drodzy, startujemy i rozpocznę od brwi i od kredeczki z Golden Rose, którą wyrysuję najpierw podstawę brwi i uzupełnię pojedyncze luki włoski pomiędzy. Najpierw wyczesuję brew, że tak to ujmę, na sucho, następnie utrwalam ją żelem z Eveline, także wyczesując ku górze. Dziś moją bazą pod cienie będzie czarna kredka. Możecie śmiało wybrać brązową, zieloną, po prostu jakąś ciemniejszą, która będzie stanowiła fajne podbicie do ciemniejszego makijażu. I tak jak Wam powiedziałam na początku, ja wybieram dziś zielenie, ale możecie podmienić śmiało kolor na brązowy, granatowy bądź Wasz inny ulubiony. Moją kredką będzie Gosh czarna i lecę wzdłuż linii rzęs. Absolutnie nie musi być prosto, bo i tak będę tą kredkę rozcierać, ale zależy mi na tym, aby ta linia rzęs tutaj była równomiernie zaznaczona, żeby nie było przy rzęsach po prostu prześwitów. Grubsza krecha. Biorę teraz puchaty pędzel i rozcieram granice czarnej kreski, krechy ściślej mówiąc. Paleta, na której będę dzisiaj pracować, malować się, jest to Good Vibes od HEAN i zerknijcie, jak wygląda w środku, a ja tutaj sięgam po ten ciemny zielony i nakładam go w miejsce czarnej kredki. Następnie rozcieram granice czystym pędzelkiem. Najpierw roztarłam cień suchym pędzlem, bez żadnego cienia. Teraz wybieram kolorek tutaj taki przejściowy, chłodniejszy. Nim przetrę granice załamania, aby po prostu nie było takiego dużego kontrastu między zielenią oraz kolorem powieki, skórą. Nie może zabraknąć błysku, więc sięgam tutaj po ten taki lekko żuczkowo-butelkowy kolor. Tam, gdzie mogę, to paluchem, resztę dopracuję pędzlem, a bliżej nosa położę tutaj ten jaśniejszy kolorek. Wracam teraz do zielonego koloru i delikatnie zaciągnę granicę matu do błysku. Na dolną powiekę nakładam kredkę z zielonym odcieniem. Może być to śmiało także czarna bądź brązowa. Głównie skupiam się na zewnętrznym kąciku oraz linii rzęs. Mniej więcej tak do połowy i rozcieram dolne granice i w miejsce roztartej kredki nakładam zieleń z paletki. Następnie przechodzę do błysku, rozświetlam wewnętrzny kącik, przeciągając na zieleń. Tuszem z Lovely wytuszuję rzęsy. Oczywiście przykleję kilka kępek. Zrobię drugie oko i przychodzę do Was z makijażem twarzy. Już się od Was oddaliłam, ponieważ przechodzimy do makijażu twarzy. Jako podkład użyję podkładu rozświetlającego z WIBO kolor numer 2, a jako korektor punktowo i miejscowo mocniej do przykrycia oraz pod oczami CATRICE 10 Cool Beige, ale najpierw podkład wklepuję gąbeczką. Nie zapominamy o czole. <laughs> Przez to, że będę miała korektor pod oczami, to na razie te okolice zostawiam w spokoju. Lecę na drugą stronę. Korektor tutaj troszeczkę oraz w tym miejscu i drugą stroną gąbeczki. Pod oczy biorę puder z WIBO, także lekko rozświetlający i po prostu omiatam. Na całą twarz puder z Lovely pszczółkowy. Przechodzę teraz do konturowania twarzy i wybieram bronzer City Matte od Maybelline, kolor 150. Troszeczkę zawsze na czółko, na linię włosa, no i policzki. Rozcieram ku górze, także skronie. Wiem, że miałam dużo nie gadać, ale chcę tutaj zrobić jedno szybkie wtrącenie odnośnie rozświetlaczu. Uważam te rozświetlacze wypiekane z My Secret za jedne z lepszych rozświetlaczy drogeryjnych. Ich wydajność naprawdę jest fantastyczna, także rozświetlacze wypiekane dają naprawdę bardzo ładny, taki miękki, powiedziałabym, blask. I tutaj na przykład mam wersję Hello Princess, która kiedyś była w takiej wersji, więc w razie czego, gdyby ktoś miał takie opakowanie, no to tutaj jest to samo. Tutaj mamy wersję jeszcze jednego rozświetlacza, nazywa się Sparkling Beige i tutaj jest to Highlighting Satin Powder, który możemy używać do rozświetlania całej twarzy bądź miejscowo delikatniejszego, ale uważam, że taki must have właśnie jest ta wersja Hello Princess. Także moi drodzy, ja tak troszeczkę po prostu sobie nałożę bardziej puchatym pędzlem tego rozświetlającego jako wyznacznik mniej więcej wszędzie, no bo przy makijażu świątecznym jak najbardziej pora na oficjalny rozświetlacz i właśnie tutaj wybieram Hello Princess i standardowo szczyty kości policzkowych, delikatnie na skroń, nad łukiem brwiowym, nosek, usta, można, nie trzeba, broda. Jak mniej więcej wszędzie, to broda też może być. Wiecie, jak jest. I dobra, myślę, że Was absolutnie i kompletnie nie zdziwię. O tym różu było i także widziałam go, że jest dostępny drogeryjnie. Bynajmniej i przynajmniej był w Hebe. Mowa tutaj o różu od Catrice. On ma numer 010. Tak, i zamaszystym ruchem na uśmiechniętym puciu otulam różem polik.
Pozostały mi tylko usta i gotowe. Moi drodzy, finalizując dzisiejszy odcinek, pora na usta. I wybrałam dziś błyszczyk, ponieważ w kompozycji świątecznej i przy kolacji świątecznej myślę, że błyszczyk będzie się właśnie dobrze komponował z potrawami, tłuszczykiem i nie będziemy mieć problemu, że gdzieś tam coś tam się przetrze. A tak na poważnie, mowa tutaj o błyszczykach z drobinką i wybieram opcję Natsu i Ingrid. Oko jest dość mocno podkreślone, błyszczące, więc tutaj drobinka także fajnie będzie wyglądała na ustach. Dodałam także Monę, bo ona ma w sobie czerwoną drobinkę. Kolejna propozycja makijażu świątecznego jest już gotowa. Wszystko będzie z linią melodyczną, aby tutaj lepiąc pierogi fajnie Wam się oglądało oraz słuchało. I podsumowanie nadszedł czas, ale jedynym podsumowaniem, które dzisiaj ode mnie usłyszycie, to po prostu gorące i szczere wesołych świąt, moi drodzy milusińscy. Życzę Wam, aby były pełne brzuszki, ale taką jeszcze, wiecie, z możliwością poruszania się i przesuwania od pokoju do pokoju i ewentualnie z trochę może dłuższym spacerem, żeby te święta były dla Was szczęśliwe, rodzinne, pełne ciepła, miłości oraz jakże oczywiście fantastycznych prezentów. Więc żegnam się z Wami, dziękuję Wam za te trzy wydania świąteczne, makijaży świątecznych i do następnego i chyba już do sylwestrowego wydania. Także żegnam się, do zobaczenia. Mua!